No a jednak nie wytrzymałem, bo chcę uruchomić ten symulatorek. No i nabyłem pierwsze co wejdzie gogle V R. Telewizor potem kupię. Zobaczymy, jak na goglach to będzie wyglądać, więc dzisiaj mały unboxing. Dam, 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 dam. Wow! No dobra, po chwili walki udało mi się to wszystko spiąć yy, razem. Nie bez nerwów, bo to wszystko prawie nie wyleciało przez okno. <laughs> Ale no udało się, to działa, jest no petarda, no to jest po prostu, no co tu dużo gadać, no niestety no to, że wam coś nagram z gierki, no to tego nie da rady oddać na płaskim ekranie, więc nie będę tego robił. Zwłaszcza, że przy nagrywaniu, z tego co widziałem na innych filmikach ludzi, którzy to wrzucali do neta, no tak trochę to rwie. I tak dziwnie, no to po prostu nie da rady tego oddać, ale na, na goglach to jest po prostu no petarda, no to jest po prostu petarda. Na razie podłączyłem to tak stacjonarnie, bo nie mam takiego długiego kabla, bo okazuje się, że bardzo ważna jest jakość kabla U S B, którym to łączycie, więc na razie mam taki dwumetrowy. No on z komputera niestety no nie sięgnie tutaj do mojego symulatorka, ale właśnie zaraz zamówię, bo już wiem, że tutaj też głównie chodziło o kabel i miałem problemy właśnie przez kabel. Jestem wielkim fanem serii Obcy. No i przyszedł taki album. No właśnie, to miał być album, gdzie miały być zdjęcia, a tu się okazuje, że tu większość to są po prostu jakieś opisy. A muszę to, to zgłębić, bo trochę się zawiodłem, ale z drugiej strony, że jest dużo napisane, to też dobrze, bo ja lubię czytać. No i pod, podłączone, polatane. No muszę wam <laughs> powiedzieć, do tego wam nie nagram, jak się lata, no bo to zupełnie tego nie oddaje, tej głębi tego, tego doznania. Ale to jest naprawdę petarda i ten zestaw jest wart naprawdę każdej złotówki, którą na niego wydałem. Także to unbelievable po prostu, jak to wszystko idzie do przodu, jak te wszystkie technologie się rozwijają. Nieprawdopodobne. Mała rozbiórka pada do Xboxa. Kupuję te pady, jak do młodego przychodzą kumple, grają na tych Xboxach i co chwilę muszę kupować pady, bo tu się okazuje, że te yy, w zasadzie nie wiem, jak to nawet nazwać, nie pamiętam, jak to się nazywa. No, w każdym razie one driftują. I nabyłem. W ogóle trzeba było najpierw kupić śrubokręt, bo taki specjalny, nie czy będzie widać, że on ma dziurkę taką w środku. Nie, to nie ten śrubokręt, to... Nie, to ten. Tylko nie widać, że w środku jest taka dziurka mała.
I trzeba kupić specjalny śrubokręt, żeby wykręcić śrubki, to jest w ogóle poracha. No ale spróbuję kontakt cleanerem najpierw i zobaczymy, czy to zadziała. Jak nie, no to będzie mnie czekało lutowanko, czego wolałbym uniknąć, bo pewnie zepsuję tego pada. Idea jest taka, że psikamy kontakt cleanerem, nakładamy to i troszkę tym porusz-, trzeba poruszać, tak z minutkę i ponoć to ma zadziałać. Nie wiem, zobaczymy. Pierwszy raz to robię. No i nie działa. Czeka mnie więc lutowanie. Z chęcią przeeksperymentuję sobie. Ale to już nie dzisiaj.
Zrobiła się zima taka prawdziwa. Ale fajnie. Ale super. Trzeba będzie pójść na sanki i ulepić bałwana. Ale sypie. Jadę sobie na trening, siódma rano, wtorek. I tu takie atrakcje. Fajnie, co? Ale sypie.
Jadę odebrać czarną B M K i od razu wstawię Dodge'a. Tak to jest właśnie, jak się ma za dużo samochodów, to jednego, jeden się odbiera, ech, drugiego się wstawia. Uwaga, palimy. Oh yeah! Zobaczcie, jaka dyskoteka się zrobiła. A B S, hamulce, check engine. I to wszystko się zrobiło od stania, bo ten samochód w ogóle nie jeździ. Stanie samochodom nie służy. Śnieżny anturaż. Jak sobie teraz pomyślę, tak, tak powiem wam, tak, bo siedzi mi to w głowie. W całym zeszłym roku, jeżeli policzyć teraz ten y, styczeń i zeszły rok, to na naprawy samej tej czarnej B M ki wydałem ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. pięćdziesiąt tysięcy złotych na naprawy, a, a to jest tylko jeden samochód. To zakup tej B M ki to był chyba naprawdę błąd. To po prostu ona jest jakimś pechowym chyba egzemplarzem. Tam jest po prostu co chwilę coś, co chwilę coś. Teraz e, zapłacę osiem tysięcy, e, tam bez e, tam jakichś groszy, za alternator, bo zaświecił się alternator. E, alternator, filtry tam oleje i tak dalej, dwa amortyzatory, końcówki drążków, jakieś takie pierdoły. Praktycznie nic. W normalnym samochodzie jakbym miał, no nie wiem, Opla Vectrę, to pewnie zapłaciłbym za to wszystko tysiąc złotych. No i dobra, B M eczka odebrana. Dodge tam został. No i nic to. Wracam sobie do domciu. Ale klimat fajny, taki świąteczny. <laughs> Tylko że już jest połowa stycznia. Miałem ochotę na kepsika, dawno nie jadłem i mówię, dobra, wezmę sobie. I powiedziałem panu, że chcę dużego i poszedłem Żabki na zakupy. <clears throat> Duży kepsik. Dam, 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 dam. Ja pierdzielę, to jest wielkości mojej nogi. Ogromne. Wielkie. No dobra, postaram się sobie z tym poradzić. Po miesiącu czasu zawezwali mnie w końcu do salonu, do A S O, żeby ten zderzak, co wam pokazywałem, naprawić. Miesiąc czasu szły części. Ale dobra, będzie ogarnięta za kilka dni. E, ale zastanawiam się, czy tej B M-ki białej nie sprzedać, więc jak ktoś będzie zainteresowany, może ona jeszcze jak ten filmik publikuje, bo nie wiem, czy się zdecyduje na sprzedaż, ale jak coś, to popatrzcie, jak jesteście zainteresowani, to może tam gdzieś na, na Otomoto będzie wystawiona. E, oczywiście numer telefonu, który tam będzie, to nie będzie numer telefonu do mnie. Ja nie będę zajmował się sprzedażą, bo, bo ja nie mam siły do ludzi, którzy przyjeżdżają kupować samochody. <clears throat> Więc to zrobi po prostu za mnie ktoś znajomy, kto ma więcej cierpliwości. <laughs> Dobra, jadę ją oddać. Za pięć dni będzie naprawiona. Oddałem już w końcu białą B M kę do serwisu, żeby ten zderzak zrobili, co wam pokazywałem, połamany. No i dali mi w ogóle z serwisu B M W Mercedesa G L C Coupe. Możemy zobaczyć tego Mercedesa. Ale nie wiem, powiem wam, że za takie pieniądze to ja wiem, czy ja bym to kupił. Raczej nie. Ale fajnie sobie potestować na autku zastępczym. Wygląda fajnie, te felgi mi się wydają, że są, to są dwudziestki, więc to jest duże auto, a z tyłu praktycznie nie ma w ogóle miejsca. Ja X pięć kupiłem właśnie dlatego, że z tyłu jest naprawdę dużo miejsca. A tutaj to by było słabo, już nie mówiąc o tym, że nie ma miejsca na głowę. Wnętrze wygląda tak, zamknę. Możemy go uruchomić. Mercedes-Benz. Fotele są naprawdę niewygodne tutaj. Nie wiem dlaczego nie mogę sobie znaleźć miejsca w tych, na tych fotelach. Jedyną rzeczą, tak jak mówię, no to co mi się podoba, to jest to, że tu jest taki duży ekran, który jest dosyć responsywny. No i nie wiem, ten przedni klaster, powiem wam szczerze, że ja chyba wolę, jak jest taki analogowy, bo zawsze mi się wydawało, że takie zegary to jest taka trochę sztuka zrobienia tych zegarów, żeby one wyglądały fajnie, tak jak na przykład w starym Lexusie I S te zegary wyglądały tak, jak to by był niby zegarek, nie wiem, czy to kojarzycie. To było super właśnie, no takie jak jest ekran, to nie wiem, czy to mi się... Tutaj chciałbym mieć zwykłe zegary, a tutaj taki duży ekran, to, to, to jest fajne, chociaż z drugiej strony taki ekran też jest w czasie jazdy niepraktyczny, bo jak się jedzie i chce się coś zrobić, to trzeba szukać, przeglądać jakieś tam opcje. A jak ma się gałki, to nawet bez patrzenia wiadomo, gdzie to jest i można tą gałką pokręcić. Ale tak to, tak to fajne auto, tylko no pieniądze, jakie się za to płaci, są moim zdaniem niewspółmierne naprawdę do, do tego, co to auto oferuje. No. Ale nie powiem, tak jak jeździłem z moim bratem, czy, czy z moją myszką, to wszystkim się to auto bardzo podoba. Nie wiem, nie wiem. Może ulegnę presji i nabędę, ale już gruby wydatek, to trzeba by się ratować jakimś kredytem, czy jakimś leasingiem paskudnym. Chyba zostanę wierny marce B M W. Pomimo tego, jak bardzo mnie ten samochód skrzywdzi <laughs> ostatnimi czasy, ale uwielbiam go. Kolejna fura kierownika, Opel Monterey, zwany inaczej Isuzu Trooper. Patrzcie, jakie ninetisy. Normalnie wczesne lata dziewięćdziesiąte witają. Może jakiś offroadzik będzie. Mogę wam skorzystać i pokazać tą, tego <clears throat> sztrucla, bo czarna X pięć znowu jest w warsztacie. Żeby mieć taki samochód jak właśnie te, te, te X pięć, to trzeba naprawdę mieć mocne nerwy i gruby portfel. Zobaczcie na to. Tutaj to są wczesne lata dziewięćdziesiąte, ale radio jest z wczesnych lat dwutysięcznych. Patrzcie na to. Na, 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 na. Szybcy i wściekli i wiecznie żywi. <laughs> To jest dobry patent. A jeszcze są takie detale z lat dziewięćdziesiątych. Zobacz, nawet jest tutaj materiałem obszyte. To pełna profeska. Tak jakbyście byli zainteresowani, jak z zewnątrz wygląda ten złompel. Zobaczcie. Tylko muszę go wyliftować, podwyższyć na zawieszeniu i założyć bardziej terenowe opony i będzie można już jakiś offroadzik zrobić. Złompel. Zabieram się za pierwszego Sea Kinga. Taką tą prostszą wersję od Hasegawy, który będzie żółty. Farbki już idą, jutro przyjdą. Już mogę zacząć lepić kokpit. Hasegawa. Wiecie, jak po japońsku nazywają się fajerwerki? Masahuku.